pięć lewy trzydzieści, cztery prawy przez szczyt do pięć lewy. Do pięć prawy długi, otwiera przez szczyt do skręt dziewięćdziesiąt stopni, lewy ukryty. trzydzieści. sześć lewy przez szczyt. Do płasko środkiem. Szczyt trzydzieści cztery lewy zacisk trzy. pięćdziesiąt. Asfalt most do trzy prawy zacisk. trzydzieści. Szczyt do cztery lewy długi zacisk dwa. trzydzieści sześć prawy do trzy lewy długi. pięćdziesiąt przez kratę. Asfalt osiemdziesiąt. Płasko środkiem przez długi szczyt sto, skręt tnij, skręt dziewięćdziesiąt stopni prawy. pięćdziesiąt płasko środkiem przez hopę na szuter. pięćdziesiąt cztery lewy długi. Do cztery prawy zacisk przez szczyt. Do pięć lewy długi otwiera pięćdziesiąt. Wybój może trzydzieści sześć lewy przez hopy. Do cztery prawy długi otwiera do asfalt pięć lewy bardzo długi zacisk. sto dwadzieścia. Szuter płasko środkiem przez szczyt i krata trzydzieści. cztery prawy bardzo długi przez szczyt, do sześć lewy, do sześć prawy. trzydzieści. pięć lewy bardzo długi zacisk cztery. Do szczyt, do uwaga, cztery prawy długi zacisk, do dwa lewy nie tnij. Do trzy prawy długi zacisk dwa. Do szczyt, do trzy lewy. Do cztery prawy trzydzieści, skręt dziewięćdziesiąt stopni lewy, nie tnij przez wąską bramę. pięćdziesiąt.
pięć lewy do pięć prawy. Do pięć lewy długi. Do pięć prawy długi, dalej otwiera przez podwójny szczyt trzydzieści. pięć prawy przez siodło i hopa. Do pięć lewy długi przez szczyt zacisk cztery. Do sześć prawy przez szczyt długi zacisk cztery wąsko. Do lewy pięć z uwagą długa ciasno dwa przez szczyt. trzydzieści. pięć prawy do pięć lewy przez hopę może. Do cztery prawy długi zacisk trzy otwiera przez szczyt. Do cztery lewy nie tnij przez wąski most. osiemdziesiąt. Szczyt i trzy lewy otwiera przez szczyt trzydzieści. sześć prawy do cztery lewy zacisk. Do płasko środkiem przez szczyt sześćdziesiąt. trzy prawy długi zacisk dwa przez szczyt. Do jeden lewy. Otwiera. Otwiera. Do dwa prawy otwiera przez szczyt. Do sześć lewy. Do płasko środkiem przez szczyt trzydzieści, pięć lewy przez szczyt trzydzieści. Siodło do pięć prawy, bardzo długi zacisk cztery przez szczyt. Otwiera do płasko prawą przez szczyt. Do sześć lewy. Do pięć prawy. Do szczyt do cztery lewy długi zacisk trzy. Otwiera przez szczyt trzydzieści. pięć lewy do płasko prawą przez hopę może. trzydzieści. sześć prawy do pięć lewy długi otwiera przez szczyt do cztery prawy długi zacisk prosto przez skrzyżowanie. Do trzy lewy długi przez szczyt. Do trzy prawy długi otwiera czterdzieści. sześć prawy długi do szczyt, do nietnij, trzy lewy długi. Do trzy prawy. Do, uwaga, pięć lewy przez szczyt, do dwa prawy zacisk.
Otwiera przez szczyt trzydzieści. pięć lewy długi zacisk. Płasko środkiem przez hopę może trzydzieści. cztery prawy zacisk do trzy lewy przez szczyt zacisk. Do uwaga, dwa prawy zacisk nie tnij. Do sześć lewy. Do dwa prawy zacisk przez wąską kratę otwiera przez szczyt. Do sześć lewy, do sześć prawy przez wyboje może. Do sześć lewy, do pięć prawy długi zacisk. Do sześć lewy, długi zacisk, pięć przez szczyt osiemdziesiąt. sześć lewy, do środkiem przez szczyt trzydzieści. sześć prawy trzydzieści. Hopa do cztery lewy zacisk trzy przez wąską kratę. dwa prawy zacisk. Do trzy lewy otwiera nie tnij przez kratę. pięćdziesiąt płasko środkiem przez hopę osiemdziesiąt asfalt. cztery prawy zacisk szuter. Do cztery lewy zacisk przez szczyt. Do cztery prawy zacisk do trzy lewy. Do cztery prawy przez szczyt. Do pięć lewy, do pięć prawy przez szczyt. Do cztery lewy przez hopę zacisk trzy. Do trzy prawy przez szczyt długi zacisk dwa. Do skręt dziewięćdziesiąt stopni lewy otwiera. Do sześć prawy przez szczyt przez metę.